Czym dla katolickiej Polski jest Częstochowa, tym dla Podlasia jest Kodeń. To tam, do sanktuarium Matki Bożej Kodeńskiej, Królowej Podlasia, przy samej granicy z Białorusią, pielgrzymują tysiące ludzi, szczególnie w uroczystość Matki Bożej Kodeńskiej, którą obchodziliśmy we wtorek.
Liturgiczne święto Matki Bożej Kodeńskiej w Sanktuarium Maryjnym w Kodniu to także diecezjalny Dzień Chorego. Od wieków w tym dniu do Kodnia przybywają chorzy i cierpiący, żeby zawierzyć siebie Matce Bożej. Liczne świadectwa uzdrowień zapisane w Kodeńskiej Księdze Cudów wiążą się właśnie z tym dniem.
Każdego roku przyjeżdżam tu prosić o zdrowie, dziękować za zdrowie dla siebie, dla całej rodziny, dla znajomych, którzy są naprawdę bardzo w potrzebie.
Przyjechałam też podziękować Matce Kodeńskiej za wszelkie łaski i, i prosić. Szczególnie dzisiaj proszę o zdrowie dla mojej siostry, która jest chora. Myślę, że Maryja mnie wysłucha.
Historia sanktuarium nierozerwalnie łączy się z potężnym rodem Sapiehów, którzy w Kodniu posiadali swoją siedzibę. Czwarty dziedzic Kodnia, Mikołaj Sapieha, zwany Pobożnym, jako dar Bogu za swoje życie buduje świątynię pod wezwaniem świętej Anny. W trakcie budowy zapada na nieznaną chorobę, której efektem jest paraliż. Postanawia zatem udać się na pielgrzymkę błagalną do Rzymu, aby u stóp apostołów prosić o łaskę zdrowia.
Urban ósmy zaprosił go do prywatnej kaplicy. No i kiedy wszedł i o dziwo zauważył cudowny wizerunek Matki Bożej Gregoriańskiej. Tak żarliwie się modlił, że został uzdrowiony. I tak sobie pomyślał, ale ja w Kodniu buduję świątynię, rzesze by przyjeżdżało.
Prosi zatem Ojca Świętego, aby podarował mu cudowny wizerunek. Kiedy papież odmawia, Mikołaj Sapieha wykrada obraz z kaplicy w Watykanie i wiezie go w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku do Kodnia. Za świętokradztwo zostaje wyklęty. Dopiero po kilku latach zostaje zdjęta z niego kara ekskomuniki, a obraz zostaje na stałe w Kodniu. Kodeń szybko staje się miejscem pielgrzymek, dzieją się tutaj cuda. Staraniem Sapiehów obraz Matki Bożej zostaje koronowany koronami papieskimi piętnastego sierpnia tysiąc siedemset dwudziestego trzeciego roku. Jest to trzecia koronacja koronami papieskimi na ziemiach polskich, tylko sześć lat po koronacji obrazu jasnogórskiego. W czasie zaborów kościół zamieniono na cerkiew prawosławną. Obraz musiał udać się na wygnanie. Przez pięćdziesiąt dwa lata był na Jasnej Górze. Powrócił do Kodnia w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku.
Tytuł, jaki przysługuje Matce Bożej Kodeńskiej, to Matka Boża Jedności. Myślę, że chodzi tutaj przede wszystkim o tę jedność wśród tych, którzy w Jezusa wierzą, uczniów Jezusa, o jedność Kościoła i tutaj szczególnie na wschodzie o tę jedność prosimy.
Opiekę nad głównym sanktuarium diecezji siedleckiej sprawują misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej. Rocznie do Częstochowy Podlasia pielgrzymuje ponad dwieście tysięcy osób.
A w naszym studiu ksiądz profesor Józef Naumowicz, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Księże profesorze, jak ważne jest Sanktuarium Matki Bożej Kodeńskiej oraz kult Matki Bożej Kodeńskiej?
To jest jedno z najważniejszych sanktuariów nie tylko na Podlasiu, ale także w całej Polsce. Centrum tego sanktuarium jest ten cudowny obraz, oczywiście, który ma nie tylko tako, taki wspaniały początek, sprowadzenie do Kodnia, ale też przez cztery wieki był bardzo mocno związany z historią Polski, więc warto na, odwiedzać to sanktuarium, żeby tam modlić się, ale też poznawać te cztery wieki obecności tego obrazu w Polsce.
Jak to jest? Mamy Matkę Bożą Królową Polski, Matkę Boską Częstochowską, potem Matkę Bożą właśnie Kodeńską, Licheńską. Kult Matki Bożej jest też w Gietrzwałdzie, w Świętej Lipce. Ile mamy Matek Boskich? <laughs>
No właśnie, no te liczne tytuły sanktuaria Matki Bożej upamiętniają miejsca, upamiętniają te bogactwo działania Pana Boga za pośrednictwem Matki Bożej w różnych miejscach i w różnym czasie. A zawsze to jest ta sama Matka Boża. To tak samo, tak samo jak, jak no mamy, mamy różne obrazy Matki Bożej, ale pamiętajmy, że przy kulcie obrazów to, co jest ważne, to jest my czcimy nie sam obraz, nie materię, ale czcimy postać, która jest na obrazie. A więc kult obrazu, kult, cześć dla obrazu przenosi się na pierwowzór, a ten pierwowzór jest zawsze w niebie, czyli Matka Boża w niebie jest jedna. Tylko ma, my ubieramy ją w różne stroje, tak jak w Kodniu, te stroje są bardzo bogate, twarzy prawie nie widać, nadajemy różne obrazy, ale zawsze to jest ta sama Matka Boża w niebie i te wszystkie obrazy by się z pewnością zmieściły w jednym albumie rodzinnym, czyli to jest to samo. To tak samo jak mamy cztery Ewangelie, ale święty Ireneusz z Lyonu mówił, że mamy w zasadzie jedną Ewangelię, czyli jedną dobrą nowinę o zbawieniu, ale tylko w czterech kształtach, w czterech formach. Podobnie jest jedna Matka Boża, tylko ma różne obrazy.
No właśnie, jeśli chcemy się do Matki Bożej Kodeńskiej pomodlić, niekoniecznie w, w Kodniu, to możemy, w Fatimie możemy, w Lourdes możemy pomodlić się do Matki Bożej Kodeńskiej?
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście wszędzie pomodlimy się do tej samej Matki Bożej, z tym, że to jest tajemnica Pana Boga, że On wybrał pewne obrazy, pewne miejsca, gdzie szczególnie udziela łask albo objawia się. Fatima, Lourdes, La Salette to są miejsca objawień Matki Bożej. Tam są czczone figurki, czyli te figurki, które upamiętniają objawienie. Natomiast w Polsce też mamy miejsce objawienia, Gietrzwałd, ale też w Gietrzwałdzie czcimy raczej obraz Matki Bożej. Natomiast inne obrazy cudowne, słynące łaskami, bądź powstały w jakiś cudowny sposób, tak jak w Guadalupe w Meksyku. Do dzisiaj niewyjaśniona tajemnica istnienia tego obrazu, początków, albo obrazy, które, nie wiem, płakały, na przykład Matka Boża w Kalwarii Zebrzydowskiej, albo Matka Boża w Stanisławowie, tak zwana ormiańska, obecnie jest w Gdańsku. Albo też są obrazy słynące łaskami od wieków i no, to są te miejsca wybrane przez Boga, tajemnicze, w której Bóg szczególnie udziela łask.
Bardzo uprzejmie dziękuję, wyjaśniał ksiądz profesor Józef Naumowicz.
Dziękuję bardzo.
Muzeum Narodowe w Warszawie zaprasza na